Okej, Sarunia, robimy pierwsze zadanie. Podkreśl w wyrazach litery O i A. Jeśli potrafisz, przeczytaj wyrazy. Przeczytaj mi najpierw wszystkie wyrazy.
Ola, motyl, rok, radio, lato, mleko, sos, kot, los.
Super.
Która z koleżanek w klasie jest najfajniejsza?
Wiki.
A dlaczego?
No bo, bo się zawsze z, z nią bawimy i zawsze ze mną bawi się.
A jakie zabawy są najlepsze? najlepsze? A powiedz mi, a jak się bawicie w szkole, to bawicie się po polsku czy po angielsku?
Chowanego. Po angielsku czasem i czasem po polsku.
A przy których zabawach po angielsku, a przy których po polsku?
Po angielsku w mamę i dzieciach i, i, i po polsku w pieski.
A, a dlaczego po polsku w pieski?
No bo potem dzieci rozumią nas.
Czy lubisz chodzić do szkoły?
Tak.
A dlaczego?
No bo robimy fajne rzeczy.
O, a powiedz mi, a którą część bardziej lubisz? Tą po polsku czy po angielsku?
Po, po polsku.
A dlaczego?
No bo robimy fajne rzeczy w polski.
A. A po angielsku nie? A powiedz mi, jak jesteś zła na brata, to jak na niego krzyczysz, po polsku czy po angielsku?
Po angielsku.
A jak, a jak robi dobre rzeczy, to po jakiemu do niego mówisz?
Po polsku.
A do psa jak mówisz?
Po polsku.
Przeczytaj polecenie, jakie masz najpierw.
Wpisz w puste miejsca odpowiednie formy czasowników umieszczonych w nawiasach.
Mhm, no i próbujemy.
Rodzice pragną, aby ich dzieci uczyły się dobrze, brały udział w zawodach sportowych i zdobywały nagrody w różnych konkursach. Dzieci jednak nie zawsze chciały tego samego co ich rodzice.
Jak siostra do ciebie krzyczy, bo zrobiłeś coś złego, to jak krzyczy?
Mm, czasami po angielsku i czasami po polsku, ale większość po angielsku.
Po angielsku, tak? A jak coś dobrego zrobisz, to co?
To mm, po polsku.
Po angielsku.
A jak ona narozrabia? Kopnęła cię kiedyś w kostkę?
Mhm.
I co wte-, i co wtedy? Jak po jakiemu krzyczałeś?
Mm, po angielsku.
Słuchaj, bo nikt nie będzie tego wiedział, wiesz, tylko cały świat. Która nauczycielka najlepsza w szkole?
Mm, pani Sajb, co miałem w tamtym roku?
A dlaczego nie?
Sara jeszcze nie miała.
A.
Ja dopiero w pierwszej klasie.
A, dopiero jesteś w pierwszej klasie? No, wyglądasz mi na taką mądrą, że jakbyś była w trzeciej klasie już. Jak szedłeś do szkoły, myślałeś, że to będzie coś fajnego?
Mm, ja tak naprawdę myślałam, że będzie fajnie, ale też trochę się bałem.
I co? Jak to teraz wygląda?
Jest bardzo fajnie.
Ale fajnie, że jest język polski, tak?
Mhm.
I co wolisz w szkole? Angielski czy polski?
Chyba angielski.
Rozumiem. A co z polskiego lubisz najbardziej?
Mm. Jak się uczymy o historii w polskim?
Jak, jak to się stało, że najpierw syn trafił do programu?
Mm, Brian chodził do przedszkola Kopciuszek. Tam wychowawczynią główną, założycielką tego przedszkola jest pani Monika Herrera. I to ona właśnie nam pierwsza powiedziała o programie Dual Language. Zachęcała nas, namawiała, przynosiła nam różne ulotki i stwierdziliśmy, że, że chcemy spróbować, żeby dalej kontynuowali naukę w języku polskim również.
A powiedz mi, co miało największy wpływ? Jakby samo to, że jakby ta informacja była tak jakby pewna, bo to było od Moniki, czy to, co przeczytałaś, to, coś dowiedziałaś się, czego się możesz spodziewać?
Um, w większości chyba to, co przeczytałam, co dzieci mogą osiągnąć z tego programu i też dużo mamy rodziny w Chicago, oni też korzystają z tego programu Dual Language i zawsze chwalili, chcieliśmy też spróbować. Poza tym nie wyobrażaliśmy sobie, żeby nasze dzieci nie mówiły po polsku. Wiedzieliśmy, że nauczymy ich mówić, ale z pisownią już mogło być różnie. A bardzo nam zależało na tym, żeby komunikowały się bez, swobodnie w języku polskim, z rodziną szczególnie w Polsce.
Co było jednak najważniejsze? To, że twoje dzieci będą miały tak super wykształcenie. Czy jednak ten język polski był jakby przy okazji, czy był ten momentem, który zadecydował, że jednak tak, ten program?
No przede wszystkim chcieliśmy, żeby nasze dzieci i czytały, i pisały w języku polskim, więc dla nas to była najlepsza opcja w tym momencie. Zależało nam na tym, żeby właśnie jadąc do Polski, dzieci mogły swobodnie się czuć, Nie wstydziły się, że nie potrafią się porozumieć z innymi dziećmi, z rodziną przede wszystkim. Także program przynosi na pewno korzyści nam.
Wielu ludzi uważa, że w momencie, kiedy w szkole jest język polski, to dzieci tracą czas, który mogą poświęcić na język angielski. Co ty myślisz? Jak to wynikało z tych rzeczy, które czytałaś na ten temat i jak to wygląda teraz?
Brian jako pierwszy poszedł do kindergarten. On ma w tym momencie dziewięć lat, jest już e, piąty rok, jest w czwartej klasie. Sara ma sześć lat, jest drugi rok, jest w pierwszej klasie. I na początku bałam się, czy dadzą radę z angielskim, czy nie będą do tyłu z językiem angielskim, ze względu na to, że lekcje są prowadzone w dwóch językach. Ale rok w rok przekonywałam się na tym, że to są same korzyści, ponieważ oni pięknie mówią i piszą w dwóch językach. Nauczyciele robią im przede wszystkim testy, zapewniają nas o tym, że sprawdzają, czy dziecko nie jest do tyłu z językiem angielskim przez, przez naukę w języku polskim. I jeśli by cokolwiek się działo, oni nam od razu dają znać i te dzieci mogą być przerzucane do klasy angielskiej. Um, Brian rok w rok otrzymuje super wyniki, ciągle dostaje nagrody. Sara zresztą kontynuuje, <laughs> więc działa ten program w stu procentach. My jesteśmy bardzo zadowoleni i uważam, że jest warte poświęcenie nawet dowozić ich do szkoły dalej niż mieszkamy.
Bo rozumiem, że to jest wyzwanie, to nie jest tak, że ty masz szkołę dwie ulice dalej, tylko ty jakby poświęciłaś, wkładasz w to codzienny wysiłek, żeby dzieci mogły chodzić do tej szkoły, tak?
No dokładnie, dowożę je codziennie i jeździmy z Glendale na Greenpoint, ale już mamy swoje skróty, <laughs> więc opanowane. Dzieci nieraz się mnie pytały, czy mama, czemu my tak daleko się uczymy. Jak im wspominam, że mogę ich przepisać do szkoły innej blisko nas, ale będą się tylko uczyć po angielsku, to mówią, że nie chcą o tym w ogóle słyszeć. Także choćby ze względu na nich działa ten program. Sami chcą, sami cieszą się z tej nauki, więc ja jestem tylko jeszcze bardziej zadowolona z tego powodu.
Wiesz, chcę ci zadać takie trochę drażliwe pytanie, bo wiesz, no masz pewno dużo znajomych innych Polek, które nie zdecydowały się na to, co ty, tak? Czy, czy na przykład widzisz, czy na przykład dziewczyny się pytają ciebie, bo widzą, jak twoje dzieci mówią pięknie po polsku, pewno chwalisz się tym, jakie mają wyniki w szkole. Jak to, jak to, jak to przechodzi na przykład na innych znajomych tutaj polskich?
Tutaj są zdania już podzielone. Są, jedni są zachwyceni, że dzieci za każdym razem się nas pytają, czemu nasze dzieci tak ładnie mówią. Większość już wie, że nasze dzieci są w dual language i popierają naszą decyzję, ale są też rodzice, którzy boją się właśnie ze względu na to, że dzieci nie będą nadążały z angielskim przez to, że są w dwujęzycznej klasie, więc mówię, zdania są bardzo podzielone.
A powiedz mi, a to jak na przykład wiesz, bo ty już wiesz to, nie? Że to, to nie jest tylko język, tak?
Bo to jest to, że jakby głośno się mówi o tym, mówią naukowcy, że jakby e, dzieciom dwujęzycznym umysł pracuje jakby lepiej, mają inny, inaczej to trochę działa lepiej, dlatego mają te testy lepiej, wychodzą na testach wyniki, później na studiach, gdziekolwiek. E, jakby zapewniasz im karierę w życiu. Czy to na przykład jak mówisz to rodzicom, to czy to w jakiś sposób wpływa tak na ciebie, bo ja rozumiem, że u ciebie to też był proces przekonania, tak? To trochę zajęło czasu, tak?
No dokładnie, to był cały ten rok w przedszkolu, gdzie pani Monika nas za każdym razem przekonywała, że warto, że te dzieci, które już przed nami poszły, rodzice były bardzo zadowolone i przede wszystkim dała nam kontakt do tych rodziców, gdzie mogliśmy się w rzeczywistości ich spytać, jak to działa. Więc e, usłyszałam same pozytywne e, zalety tego wszystkiego, więc stwierdziliśmy, że my też spróbujemy. Czego nie żałuję. <laughs>
A powiedz mi, czy jakby przenosisz dalej pałeczkę? O, to jest moje pytanie. Czy mówisz to innym rodzicom?
Wszyscy nasi znajomi wiedzą, że ja za każdym razem zachwalam, bo jestem dumna z moich dzieci i one przede wszystkim są dumne z tego, że mówią w dwóch językach, mówią, piszą, czytają, więc bardzo dużo moich znajomych poszło naszym śladem i też próbują na Long Island, na Queensie i właśnie u nas na Greenpoincie, więc szukają, gdzie mogą takiego programu i dużo też naszych znajomych szuka dalej tego pomysłu, żeby i w innych szkołach otworzyli dual language.
Yy, chciałbym jeszcze jedno pytanie, bo wiesz, bo normalnie jest tak, to, to wszyscy wiedzą, że dziecko nawet jak mówi w domu po polsku, idzie do szkoły, nagle natychmiast, wiesz, odwraca się, nie chce, wiesz, narzeka, a po co, wiesz, jakie są reakcje, wiesz, czasami ostre sceny w domu i rodzice wręcz próbują na siłę e, namawiać, mów po polsku, na siłę wożą do sobotniej szkoły. Czy ty kiedykolwiek przy tym programie musiałaś coś takiego robić?
No właśnie, nie, my nie mamy tego problemu. U nas ten język polski jest od samego początku. My ze sobą rozmawiamy po polsku, do dzieci po polsku, więc dla nich było to czymś naturalnym, że oni w domu rozmawiają w języku polskim. Między sobą potrafią rozmawiać po angielsku, ale do nas na przykład zawsze rozmawiają, mówią w języku polskim.
Rozumiem, ale wiesz, chodzi mi o to, czy był taki moment, że na przykład próbowały właśnie narzucić właśnie język angielski w, w domu? Nie, do ciebie zawsze.
U nas tego nie było. E, może z Sarą, ona pierwsza próbowała bo z, e, do języka angielskiego iść, a Brian od samego początku tylko i wyłącznie po polsku do nas mówi i nie ma tego problemu, żeby buntować się. Nie, nie ma tego u nas.
No to wiesz, ciągnijmy dalej. To teraz tak, wiesz, często jest tak i to wiesz, słyszałaś to na pewno, nie? Idzie polskie szkoły, polskie dziecko do podstawówki i nagle jest płacz, jest problem, dzieci naprawdę przeżywają ogromną traumę, yy, będąc w całkowicie amerykańskim środowisku, nie?
Jak to wyglądało u was? Czy to, że właśnie był język polski w szkole, na przykład dało im szansę, żeby ta szkoła była częścią ich domu, jakby, jakby żeby czuły się tam lepiej niż, niż w takiej obcej amerykańskiej szkole?
To właśnie było przede wszystkim na plus dla nas, jak poszły do tej dwujęzycznej e, klasy. Przede wszystkim miały dzieci, które rozmawiały tak samo jak my w języku polskim. Nauczyciele w bardzo fajny sposób prowadzili lekcje. Zaczynali rano na przykład w języku polskim, w połowie dnia po lunchu przechodzili na język angielski, ciągnąc ten sam temat. Więc dla dzieci to było czymś naturalnym, że one mówią w dwóch językach o jednej rzeczy. I to chyba im najbardziej pomogło w tym wszystkim, że nie, nie miały tego stresu, że ciągle jest tylko język angielski. Mogły w dwóch, w dwóch językach się wypowiedzieć i robią to bez problemu. Nie, nie, nie sprawia im to żadnego właśnie problemu.
Co byś chciała od siebie? Co dla ciebie na przykład jest, yy, yy, wiesz, no bo wiesz, wszyscy mówią o tym, że te dzieci z programów dwujęzycznych są strasznie dumne bycia Polakiem na przykład, nie? Bo to wiesz, wszyscy kochają Lewandowskiego, nie? Ale to mniejsza o to, ale czy poza tym, czy, czy czujesz coś takiego, że one e, czują się na przykład w jakiś sposób, wiesz, Polakami, takim, coś takiego?
No, ja się przede wszystkim czuję spełniona jako mama, że przekazałam im dalej nasz język ojczysty. W klasie bardzo dużo robią o naszej historii Polski, tworzą mapy naszej Polski, więc to ich bardzo ciekawi. Wiedzą, skąd ich rodzice pochodzą, gdzie mieszkają dziadkowie, zaczynają poznawać naszą historię Polski. No i widzę w nich taką dumę, że oni wiedzą więcej niż te inne dzieci. Potrafią przekazać tym innym dzieciom, które się dziwią, że one w innym języku jeszcze umią tyle rzeczy przekazać. Więc ja uważam, że to jest tylko sam plus tego języka.
To teraz mam pytanie, bo to wiesz, w Chicago jest to motto dwujęzyczni są fantastyczni, a teraz w ogóle zmienili, że dwujęzyczni są podwójnie fantastyczni. Znacie to? Znacie to powiedzenie?
Popieram. <laughs>
Nie? A, to słuchaj, to teraz jak pójdziesz do szkoły, tak?
Mhm.
To, to powiesz dzieciom, że jest takie hasło z Chicago. Słyszycie mnie? Że dwujęzyczni są podwójnie,
Fan.
Fantastyczni.
tak?
Tak? Podwójnie fantastycznie? Co ja mogę powiedzieć o dual language? Przede wszystkim e, dało mi swobodę tego, że moje dzieci mogą do Polski lecieć spokojnie, porozumieć się z rodziną, ze znajomymi, poznać nowych kolegów, koleżanek i nie są zestresowane, że ich nie zrozumieją. Co było na początku, jak byliśmy pierwszy raz i syn miał trzy lata dopiero. Mówił perfekt po polsku, ale dzieci dokuczały mu w polsku. Mówi, ty jesteś z Ameryki, ty nie umiesz mówić po polsku. On nie mógł tego w ogóle zrozumieć, czemu one mu wmawiają co innego. Później jak zaczęliśmy chodzić już do tej dual language, To nabrały pewności siebie, miały taką swobodę w wypowiadaniu się, jechały już chętnie do Polski. Nie czuły się takie odstawione na bok, że nie dogadają się z innymi dziećmi, więc uważam, że warto.
To jeszcze na koniec, bo wiesz, no jesteś w klasie. Powiedz mi, czy wszystkie dzieci w klasie mówią ładnie po polsku?
Mamy dzieci, y, które są z mieszanych rodzin i mamy dzieci, które są typowo polskie. Wszystkie w tym momencie pięknie mówią. Wiadomo, niektóre mówią z akcentem, ale jest bardzo duży nacisk na ten język polski w naszej szkole, więc pięknie mówią, piszą, co możemy zawsze na każdej inauguracji zobaczyć, pooglądać, jak śpiewają, mówią wiersze, recytują, więc bardzo fajnie im to idzie.
Wiesz, w szkole są też dzieci, które są jakby z domu trzyjęzyczne, tak? I one też sobie radzą, tak?
Dokładnie. Y, Brian ma w klasie takie właśnie dzieci. Y, Mama jest Polka, tata jest y, Antosi tata?
Po angielsku.
Nie, nie jest też ze Stanów, nie, nie pamiętam, jaki mają język, ale właśnie jest polski, angielski i taty język jeszcze jeden, także to są dzieci trzyjęzyczne.
Taty, taty jest, taty jest po angielsku.
Tata jest po angielsku, no to między sobą rozmawiają po angielsku, ale tata ich nauczył też trzeciego języka, prawda?
Mhm.
Że dzieci chłoną jak gąbka te języki.
I też mówią po polsku ładnie, nie widać różnicy.
Perfekt mówią. Mówią pięknie po polsku.
I teraz dokładamy tatę. Prosimy tatę.
Tata?
Tak.
Jest i tata.
I teraz tata się...
Chodź, Sara.
Nie, nie, teraz tata siada na krześle i mała na ten.
To chodź, chodź Sarudzia.
Do taty na kolana idź.
Taty miało nie być, chodź.
Do taty na kolana, do taty na kolana.
No chodź na chwilkę, dawaj, dawaj.
No, chodź na kolanka, bo cię nie widać.
I teraz weźmiemy na obróbkę ojca.
Uuu. <laughs>
Powiedzmy sobie krótko, wyszło, wiesz, szydło z worka, że ponoć sceptycznie byłeś nastawiony do pomysłu żony.
No byłem, na początku byłem, byłem bardzo sceptycznie nastawiony, bo się obawiałem tego właśnie, że e, poświęcając się językowi polskiemu po prostu, e, że ten czas pójdzie nie w tą stronę, co trzeba i będą mieli braki, ale nie mają.
To, to znaczy teraz już wiesz, tak?
Prawda? Teraz już wiem, tak.
A powiedz mi, czy to było szybko widać, że to, że to, czy to zajęło trochę czasu?
To zajęło trochę czasu, bo jakby nie było, te początki były yy, różne. Było lepiej, było gorzej, ale myśmy zawsze do nich mówili w domu po polsku i przez to, ja myślę, też im było lżej później zaczynać w tym programie. Bo od urodzenia y, cały czas było w domu po polsku, tak?
A jak, jak sobie dzieci radzą właśnie po angielsku na podwórku, wiesz, w innych sytuacjach? Bo rozumiem, że często jesteście, że tak powiem, poza domem, gdzie one funkcjonują. Jak szybko przeskakują na przykład e, z jednego na drugi. Jak, jak to, jak wy to widzicie? Na pewno szybciej od was, jestem przekonany o tym.
O, to z pewnością, szybciej od nas i one w ogóle nie mają tej granicy. Zaczynają rozmawiać w takim języku, w jakim to dziecko zaczyna do nich mówić przede wszystkim. Więc swobodnie mówią w dwóch językach, z, przede wszystkim z dziećmi rozmawiają po angielsku, a w większości z dziećmi ze swojej klasy, to jest najlepsze, pod szkołą rozmawiają dużo po polsku.
Sara, chodź. Sara. To szczególnie jak się zaczynają kłócić, to już wchodzi język angielski, także...
<laughs> Autentycznie tak?
Tak, tak. Wtedy idzie taka piękna angielszczyzna, że...
Ale, ale jak między sobą, czy z kolegami na podwórku?
Z kolegami na podwórku, a między sobą to już jest. <laughs> Wojna, tak.
Wojna.
Ale wojna po angielsku, tak?
Wojna po angielsku, tak.
Po angielsku.
No, Sara, taka prawda.
To teraz potrzebujemy najważniejsze oświadczenie. Tata, który był sceptycznie, jakby poleciłbyś innym rodzinom, żeby...
Jak najbardziej poleciłbym, bo to, to, co, to, co potrafią, to jest...
Ty dajesz mi ramiona!
No dobrze. Jak najbardziej bym polecił, tak.
Ale powiedziałeś, że to, co osiągnęły, tak? Bo...
Tak, tak. Bo jakby nie było, mówią w dwóch językach i to jest tutaj bardzo ważne. Każdy dodatkowy język, jeżeli jest tylko możliwe, to czemu nie? Ten sam czas można powiedzieć, że spędzamy, można powiedzieć, mówiąc tylko po angielsku, co dogadując się w dwóch językach.
Czy planujecie na przykład, żeby na przykład, wiesz, studia w Polsce są, wiesz, jedna trzecia, jedna czwarta, a czasami są na wyższym poziomie niż tutaj w Stanach na przykład, nie? Czy już macie jakieś takie plany? Zastanawialiście się? Czy na razie to jeszcze daleka droga i...
To jeszcze daleka droga, jeśli chodzi o studia, ale właśnie to jest fajne, że będą mogły same sobie wybrać swobodnie, gdzie tak naprawdę chcą studiować, bo będą miały drogę otwartą i tu, i tu.
Daleka.
W dwóch językach nie będzie to dla nich przeszkodą przede wszystkim. Kiedy się da.
Jak, jak rodzina reaguje, że wy tak ładnie mówicie po polsku? W Polsce.
Mm,
Co babcia z dziadkiem zawsze mówią?
Nie wiem.
że bardzo ładnie mówimy po polsku i że się cieszy, że tak rozmawiamy.
Tak.
I się cieszy, że może was zrozumieć, tak?
Tak.
Mhm.
A wy się cieszycie, że możecie babci powiedzieć, że jest taka kochana, tak?
Tak.
Tak.